Witajcie w Bootcampie Gap. W tym odcinku pokażemy wam, jak zlikwidować powolny atak przeciwnika na środku na mapie de Inferno. Do tej taktyki będziemy potrzebowali trzech graczy. Pierwszy z nich zajmuje pozycję w dużym piasku i w momencie, kiedy dostaje informację o zbliżającym się rywalu, rzuca dwa flesze na środek. Dodatkowo gracz obok niego, który wcześniej miał zadanie kryć domek, rzuca swego flesza od latarni, który na pewno oślepi wychylających się przeciwników. Bardzo podobnego flesza rzuca także zawodnik z łącznika. Najważniejsze w tej taktyce jest zgranie. Pamiętajcie o synchronizacji, rzucajcie flesze na umówiony czas. Wybierzcie jednego gracza z Waszej drużyny, który będzie decydował o czasie ataku. Warto takie zagrania przetrenować na sucho na pustym serwerze. Po wszystkich fleszach rzuconych w jednym momencie, dwóch graczy ze środka zaczyna eliminowanie przeciwników.